Tępy chuju, godzina dwudziesta, przestań kurwo, się tam przejdę.
Pruta sraka, pruta sraka, rozpierdoliła się tu kaka, wszędzie pryska sraka. Je, deszcz sraki na moim osiedlu. On zadzwonił, że to ja wzywam policję. Się pytają, gdzie jest jakaś interwencja, czy coś, czy o co chodzi. A ja mówię, że, że nie, że to nie my dzwoniliśmy. A oni, że okej, okej. Kurwa, sąsiad zabronił. Pojeb pierdolony.
Znowu chcą coś od nas psy, no to elo, ona dostaje spust na ryj.
Kurwa, monitor rozjebałem, ty!
U mnie będzie zaraz zdjęta.
Kurwa!
Mówi do mnie jak do prezydenta, jest jak prezent, otwieram ją w święta.
Dobra. zero sześćdziesiąt testa robimy teraz na prędkość. zero sześćdziesiąt, tylko czekajcie, kutasa sobie poprawię, bo od tej szybkiej jazdy to mnie kurwa w nogawie uwiera. No, liczcie. Patrzcie, liczcie to kurwa. Jak mnie wgniecie w fotel, to jest, ja pierdolę. A kurwa z kokpitu to. Co się dzieje teraz? Rozpierdalam ten tunel. Pół sekundy chyba. Pół sekundy. Kurwa, pół sekundy.
Ty nie wstaniesz, gdy nadejdą konsekwencje.
Vi sitter här.